Cześć, jestem właśnie w drodze na lotnisko. Lecę dzisiaj do Cambridge na kilka dni, między innymi na Sylwestra. I stwierdziłam, że spróbuję zrobić z tego vloga. W planie mamy oczywiście zwiedzanie Cambridge, będę tam pierwszy raz, wizytę w Londynie, no i zobaczymy, co jeszcze. Także zapraszam do oglądania. W miarę możliwości będę starała się codziennie wrzucać strój dnia. Dzisiaj, jako że lecę samolotem, to chciałam, żeby było mi jak najwygodniej. Już kiedyś pisałam na blogu, że staram się w ogóle nie podróżować w spodniach. Także mam na sobie miękki golf, to jest z linii Basics C&A. Do tego moją spódnicę, którą mam już kilka lat z Monki, w której najczęściej podróżuję, bo jest najbardziej wygodna. No i kozaki zimowe, bo jest zimno. Jest kawa, to możemy zacząć dzień. Jedziemy do Londynu. No to wygląda super. Stacja St. Pancras zaraz obok King's Cross. Niesamowicie.
Ten budynek za mną to tak zwany Euston Tap. Są dwa identyczne budynki przy Euston Square. W jednym sprzedają piwo, w drugim sprzedają cydr. Pierwszy wydaje się zamknięty niestety.
You are telling weather forecast?
I'm sorry?
You are telling weather forecast?
No? <laughs> Ten z cydrami wydaje się zamknięty, także idziemy do tego z piwem. Tam. Dzisiejszy dzień to zwiedzanie Cambridge. Jesteśmy właśnie w centrum. I no, niesamowite wrażenie, takie miasteczko angielskie po prostu jak z bajki, jak nie wiem, z Harry'ego Pottera, cokolwiek, po prostu to, co widać za mną, to jest absolutnie coś, co jest bardzo oryginalnym widokiem, nigdy czegoś takiego nie widziałam. Jest niesamowicie, naprawdę wow, jestem pod wrażeniem. Także dzisiaj cały dzień zwiedzamy, chodzimy tutaj po różnych koledżach i ogólnie oglądamy starówkę w Cambridge. Aha, zbliżam się do kanału. Widzę, że są śmiałkowie, którzy odważyli się pływać słynnymi łódkami tutaj. Nie powiem, no nie jest strasznie zimno, ale też nie jest zbyt ciepło dzisiaj, także naprawdę trzeba być dość odważnym, żeby zdecydować się na taką wyprawę dzisiaj. Aczkolwiek myślę, że musi być to niesamowicie przyjemna sprawa, na przykład w lecie. O, tam mamy łódkę jakąś.
I stado łabędzi wokół. Dzisiaj robimy drugie podejście do Londynu. Plan jest bardzo prosty. Najpierw Victoria i Albert Muzeum, wystawa o końcówce lat 60. I później zakupy wyprzedażowe. Właśnie wyszliśmy z Victoria i Albert Muzeum. Jesteśmy po oglądaniu wystawy odnośnie rewolucji z drugiej połowy lat 60. Wystawa była naprawdę świetna, dotyczyła wielu aspektów. Cała wystawa zaczynała się od opowieści o Londynie, tak zwanym swingującym Londynie. A oczywiście też obejmowała Stany Zjednoczone, trochę Europę, inne kraje europejskie. Generalnie była naprawdę świetna. Warto zobaczyć ze względu na kostiumy, na zdjęcia. Naprawdę świetnie to podsumowuje właśnie ten czas, kiedy młodzież postanowiła zbuntować się przeciwko światu, jaki zastali dorastając. Także naprawdę polecam i świetny film z Woodstocku. Rewelacja, naprawdę.
Na koniec szybko chciałam Wam jeszcze pokazać, co sobie przywiozłam z Londynu. Pierwsza rzecz to są pamiątki z wystawy. Wybrałam sobie takie trzy kartki. Pierwsza to Twiggy. Myślę, że każdy poznaje ten obrazek. To są młodzi Rolling Stonesi. A to nawet nie wiem, ale spodobała mi się. I jeszcze taką przypinkę. Może się przyda, skoro teraz takie są modne. A oprócz tego kupiłam sobie dwie książki w sklepie też właśnie Victoria Albert Museum. Pierwsza dotyczy stylizacji. Jest skierowana ogólnie do studentów, także zobaczymy, mam nadzieję, że dowiem się paru ciekawych rzeczy. Druga jest o różnego rodzaju subkulturach, także wygląda ciekawie, zobaczymy. Byliśmy jeszcze na zakupach wyprzedażowych. Nie mieliśmy na to zbyt dużo czasu, ale kupiłam sobie dwie rzeczy, obie w Banana Republic. Pierwsza to taki żakiet, trochę w stylu Chanel, taki troszeczkę błyszczący. W sumie nie mam czegoś takiego, także na pewno się przyda. A były bardzo dobre wyprzedaże, bo sklep Banana Republic tam przy Oxford Circus się zamykał. A druga rzecz to koszula, taka zwykła niby, ale ma taki mały twist, czyli rękawy, które są w taką falbankę. Oprócz tego musiałam oczywiście odwiedzić Bootsa, wiadomo. I w Bootsie przede wszystkim kupiłam parę kosmetyków z Soap and Glory. Mały i duży krem do rąk. Najlepszy krem, jakiego używałam kiedykolwiek. Także kupiłam sobie mały do torebki, duży tak do noszenia. I ten mały był w zestawie takim jakby świątecznym z kremem do stóp. I oprócz tego tutaj mam jeden, ale taki to też był zestaw świąteczny, one były przecenione, więc nawet się nie zastanawiałam. To były takie trzy mini masła do ciała. No i jedna rzecz, która nie jest Soap and Glory, to jest Lizel. To jest taki krem do mycia twarzy. Bardzo chciałam go wypróbować. Teraz w każdym Bootsie można go dostać, także go kupiłam. No i to wszystko, to całe moje zakupy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, który dopiero się rozwija, będzie mi jeszcze bardziej miło. I do zobaczenia.